Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak przejść ten oto most. Most. To skaczemy tu, tu, tu. Tak. I też możecie się patrzeć tak, bo ten, co, ta, ta szyba, która jest y, bardziej przezroczysta, y, jest dobra, ta, która nie, to jest trochę zła. Nie zła. Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak i tak. I jesteśmy tutaj i dostajemy taką sprężynkę, co później da się daleko przelecieć. O P. Y. Y. Okej. Czemu tam był jakiś dziwny typ?